Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w sejm the Game. Tak, jesteśmy w kopalni i mamy uratować tych Ślązaków.
No dobra, to co teraz?
Jak to co? Niech pan zajada ze smakiem. Bon appétit.
<laughs>
Ty, Alois, to chyba zaś te gorole przyszły.
I co z tego, Bercik, jak nie kumoją po naszymu?
O cholera, działa! Dziękówka, panie Robercie. Kamraci, co tu się porobiło?
A na niego, jak się nagle paplaty zrobił. A to bydlok cholerny, cymbał piruński, łeb próżny jak studnia po suszy.
Alois, zawrzyj pysk. Widzisz, w czasie wstępnych robot na placu C K P <laughs> odkryto wielkie złoża węgla.
Tłumaczenie.
A nos wezwali z samej Silesii, co by zacząć fedrować. Na nieszczęście, dzisiaj rano było wielkie tąpnięcie. No i od tego czasu se tak siedzimy.
Badania dowodzą, że śląska dieta jest bezpośrednią przyczyną wzrostu stężenia metanu. Taka ilość przetrawionej modrej kapusty i śląskich rolat musiała w końcu doprowadzić do katastrofy.
Oj, Grzesiu, Grzesiu.
Dobra, uspokój ta się. Zrobimy to tak. Pomogę wam, ale mam jeden antrakt. Jak wyleziecie, to zaraz skończycie operacja i znikacie z placu budowy.
Cholera, dobry szpiler. Niech będzie. Ino się gibnij, bo my z Bercikiem są po długim śniadaniu i atmosfera zaś się robi ciulawo.
No i gryfnie. Znaczy, świetnie. To co teraz robimy, Grzegorz?
Kilof by się przydał. Widzisz tę stertę patyków? To chyba trzonki. Mam przeczucie graniczące z pewnością, że ktoś mieszkający nieopodal, korzystając z dogodnej okazji, pożyczył sobie bezterminowo metalowe głowice od kilofów. Tylko któż by to mógł być?
Wiadomo, że cygany, nie? No to lecimy, tak? Do Romów. No, goń, goń. Szybko, szybko. A tu się człowiek nachodzi. Dobra, teraz tu. No dawaj, dawaj, dawaj.
Ziomuś, a co ty się tak kręcisz? Może chcesz coś kupić? Rowerek, prawie nowy.
E, dzięki, przyjechałem samochodem. Ale szukam czegoś innego. Głowicy kilofa. Znajdzie się?
Najpierw pokaż, że jesteś prawilną mordeczką i wiesz, co się liczy.
Szacunek ludzi ulicy.
Pierdziel?
Pozdro dla kumatych.
Grzegorz? Dobra, nieważne, to co mam zrobić?
Musisz przejść test. Tak właśnie jest. Zakopałem niedaleko pewien skarb. Jak go znajdziesz, to zobaczymy, co jesteś wart. O tak, już czuję, jak wena nadciąga. A ona jest... Kurwa, tutaj nie mam rymu. Dobra, robimy tak. Zaraz pojadę ci soczysto na wiko i zobaczymy, czy zakumasz. Uwaga, zapodaję. Moja kariera zaczęła się dwa dni temu, kiedy wpierdalałem słoik dżemu. Nie wiedziałem o tym nigdy nie, lecz ten dżem zadziałał mnie w głowie.
<laughs> Kurde.
I wtedy skarb zakopałem przy ambonie, gdzie myśliwi polują na słonie. Wymyśliłem i użyłem. I stworzyłem to, co marzyłem. O tak, freestyle. Że pa fond, fotografie, fotografie, ronte, ronte, dwa, ronte, ronte, mento, ronte, krento, meka, fronte, ronte, gahando, ameka, ronte, ronte, farando.
Matko, to jest ten. Jak on się nazywa? <laughs> Masakra.
Ush, apu, tonte, toi, sega, ronte, ronte, toi, shega, toment, ronte, ronte, ombete, ronte, ronte, tonte.
To oni tu cisną po wszystkich.
Aha, ale to było zajebiste, nie?
Nie, no tak, totalnie, że to wszystko kleiło i miało sens.
I o to chodzi, ziom. A teraz masz tu łopatę i powodzenia w poszukiwaniach. A jakbyś chciał znowu posłuchać tłustych bitów, to wiesz, gdzie mnie szukać.
No, szukać nie będziemy. Sorry. Straszne to było. Tu gdzieś ambona była. Kurde, te mohery się modlą. O, i tu będzie. Ale było tutaj fantów. Proszę. I teraz tak, stworzyć kilof mamy. O. No to lecimy. Szybko, szybko do kopalni. Trzeba uratować Ślązaków. O Jezu, nie, nie, nie rozmawiaj ze Skorpionem. <clears throat> No i... Ale nie, no, mam nadzieję, że nie będzie żadnej e, walki z nimi. To oni się e, po prostu usuną z T K P. No ale zobaczymy. O, nie trafiłem. <laughs> O matko.
Tak trzymaj.
Za szybko to szło. <laughs> Już nie te lata.
Dzięki za pomoc.
Padał rzekł, że pomoga, a ja zawsze dotrzymuję słowa.
Ha, ha, ha. Przepraszam, mów dalej.
Hopia, ale to jeszcze nie sztus, jest nas więcej. Kamraci nie mogli się doczekać pomocy i kajś się w tunelach stracili.
Kaj ich mogę znaleźć?
Czego w słowie stracili, nie rozumiesz? No poszli kajś tunelami i chuj wie kaj są, amba.
No, a my zgodnie z ugodą pitamy stąd. Z Pan Buczkiem.
A, na gorzałka poszli. Tyle. To lecimy dalej szukać. O, Barbara.
Coś czuję w kościach kolejny labirynt. Jakbym się w tych kryptach za mało nałaził.
No, oby nie, oby nie. Aha, czyli tu jest tu i tu. No to najpierw idziemy tu. Yy, aha, aha. O, złoto. Coś jeszcze? Nic. Dobra, czyli, czyli nie tu. Czyli tu. Ojej, tu na dół zejść. Jejku, no nie. Ah, dobra, na dół. Ojej, jej, jej. Mhm, bilet. No tak. Super. To może pójdziemy tu. No nie. To tutaj. Jejku. No dobra, B to nie. Tu. Na dół. Mhm. To teraz B. Tak? Mhm. O Jezu, co oni tu wykombinowali? Wungiel, tak jest. Wungiel je we wiosce. Jak ktoś misia pamięta.
Tutaj to nie byliśmy już. Hmm. O, piwerko. I na górę teraz. Okej. Tu nie. No to teraz trzeba wrócić. No nie, tu byliśmy. Mhm. I się tak kręcę jak smród po gaciach. Dobra, idź na górę. I do O idziemy. Hmm. Tu wzięte, wszystko wzięte. No i będę się kręcił. O, jest, Barbórka. No, dobrze. Teraz K. I do A. Ale tu najpierw przeszukamy. I tu będą. O, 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 a tam coś było jeszcze. O, dawaj, dawaj. Jaro. <clears throat> Tak, dobrze trafiłem. Dzień dobry panom.
No nareszcie, że was zdybą. Richtig daleko się stroniliście.
Kurda, hop!
E no, Fridek, bez przesady, przecie to gorol.
A, no jo, ale w naszej sytuacji nie ma co wybrzydzać. Apia, <laughs> nawet nie wiesz, jak my się cieszymy, że cię widzimy.
A dwudziestu lat siedzimy w tym pirońskim tunelu. Przeżyliśmy cały ten czas <laughs> ino dzięki tym dorszom wysłanym przez święta Barbara.
<clears throat> Nie chcę niszczyć tego podniosłego nastroju, ale chyba trochę przesadzocie. Z tego co mi wiadomo, to tunel się zbulił dzisiaj.
Dzisiaj? Co on pierdoli? No fik, to po co my tyle tych surowych ryb wciepli?
A nie słuchaj go, Fridek, on się ino naśmiewa z naszego nieszczęścia. I za to naśmiewanie go kara spotka.
No i będzie walka.
O tak. I, i weź kolce, kolce, kolce. Hmm. Albo trzy punkty tarczy. O, kondona użyjemy, dobra. Bier kondona. Hmm. Podejdź tu. I go dawaj. A mogłem laskę użyć. Trudno. I teraz tak, drineczka. <clears throat> Dobra. I jeszcze ja bym poprosił tutaj. Nie, nie, nie. Godności zabiera, kurczę. O! Maseczkę. Bardzo dobrze. Kurde, i on laski nie użył. No niedobrze, niedobrze. Yy, I tak. Mencen, podejdź tutaj. Weź się wysadź. Bardzo dobrze. Dawaj go. Yy, ja podejdę tu. O, w ten sposób. Bardzo dobrze. I teraz Olek, musisz go załatwić. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Mhm. To chodź tutaj. Tak. Dwa. I ja sobie stanę tu i go tutaj będę wyzywać.
Bardzo ładnie. No i teraz Olek, chodź. I, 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 i. Dawaj tego. O, jednego mniej. O, w ten sposób. To chodź tutaj i go dawaj. Raz i raz. O. E, Olek go nie zeruje, nie? Zeruje. O nie. No, ale już po nich. Bardzo dobrze. No. Męcem go załatwił.
Dobra, to nie na moje nerwy. Chłopie, możecie stąd wreszcie dylać?
Nie będzie nam się goro rządzić na naszej zoli. Ani pod zolą.
Dobra, trzeba ich wziąć sposobem, yy, wiesz co robić?
Wiem, dla nich jest tylko jeden sposób. Czego chcecie? szesnasta pensja w roku? Zrobione. Przyzwolenie na węgiel zwiększone do pięćdziesięciu ton? Proszę bardzo. Jedno błogam was, wyleźcie już z tego C K P.
A nie wiem, nie wiem.
Dobra, moje ostatnie słowo. Siedemnasta pensja.
A, niech mu będzie.
Słyszeliście, chłopy? Zbieraj te manatki.
O jest.
Szczodrze, panie premierze, szczodrze.
Cóż szkodzi obiecać. Dobra, wyjdź z kopalni. Coś tu można jeszcze? Nie można. Dobra. Dobrze, że nie trzeba wyłazić.
Dobra, chyba wszyscy niechciani goście wyproszeni z terenu C K P.
A co z Romami?
Co z nimi? Przecież wspominałem o nieproszonych gościach, a oni zawsze i wszędzie są mile widziani. Wracając, obawiam się, że to, czego tutaj dzisiaj doświadczyliśmy, świadczy o faktycznym akcie sabotażu prac nad C K P.
Boż.
No dobra, ale kto za tym stoi?
Mam pewne podejrzenia, ale wpierw się stąd ewakuujmy.
No ja też.
Przemyślimy, co dalej w biurze.
Dobra, to do biura. Czy jeszcze jedna walka będzie?
Uuu, drżyjcie, śmiertelnicy! Jam jest Leszy, opiekun tego świętego lasu. Zbezcześciliście moją ziemię i teraz musicie umrzeć. Ale dam wam jeszcze ostatnią szansę.
Podpiszcie petycję przeciwko budowie C K P i puszczę was wolno.
Petycję?
Będzie walka. Jak nic.
Wiem, cały czas mi kogoś przypominał, ale przez to fikuśne wdzianko nie poznałem. Mateusz Zmorawiecki. Mati, coś się tak wystroił. Chyba nie obchodzisz tego pogańskiego Halloween.
Nie wiem, o kim mówisz. Ja jestem Leszy, strażnik tego świętego lasu.
Dobra, to nie ma sensu. Zaparł się jak dziecko.
No to gdybyś był z Morawieckim, o wielki Leszy, to dlaczego nie chciałbyś, żeby tu powstało C K P?
Hmm, trudne pytanie, bo jak już wspominałem, nim nie jestem, ale gdybym nim był, to bym pewnie wolał, żeby C K P powstało za rządów D I S u. Bo to myśmy wszystko przygotowali, znaczy oni. A teraz te ciule z rządu przyjdą na gotowe i spiją śmietankę. O nie, po moim trupie. Uuu.
No i super, tyle nam wystarczy.
To jak podpiszecie petycję?
Daj spokój z tą petycją, człowieku!
Nie pozostawiacie mi więc wyboru.
Uhuhu. Uuu, ze zwierzaczkami. Nieźle, nieźle. I ugryz, i wścieklizna, kurczę. A jeszcze ucieka. No nie. Dobra. I to podejdź tu, to jeszcze go tam trzaśniesz dwa razy. Dobra, my tutaj z bicza szczelimy. I dawaj wilka. Yy, I jak tu stanąć, żeby trafić yy, Mateusza? To tu. Dawa laskę i dawa Mateusza. To na pewno coś robi. I Olek. Już wilka zostawimy tamtym. Dawaj skunksika. Dryneczka. Poszedł Mateusza, kurczę, załatwił, bo to jednak to w sumie boss jest. I, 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 i jeszcze weź punkt tutaj sobie. Przywróć jakieś, ile? Dwa. Yy, o, to, to, to nie, to mało daje. No dawaj. Tak, i jeszcze raz go.
Dobra, zwierzyniec niech tutaj nas pogryzie trochę.
No i złapałeś wściekliznę. Gratulacje. Spójrz tylko. Piana ci cieknie jak na sejmowej mównicy.
No wiem, że wścieklizna będzie. No, Mentzen, to akurat się możesz tutaj... O! A co tu ci się... <laughs> Co tu ci się stało, co? I teraz kto? Teraz ja. To podejdź tu. Dasz radę go zwyzywać? Dasz radę. I chodź. Chodź, Szymuś. Okay, i teraz pyk. Pyk. No i dobrze, przynajmniej yy, tego mamy z głowy. A podejdź do tego ptaka, a co? I lisek, no. Chodź tutaj. I tak, liska czy kruczka? Liska. Dobrze. I tu. I dawaj go. O, ładnie. Bardzo ładnie. I teraz Szymuś. Dawaj go, Szymuś. No i Olek kończy. Bardzo ładnie. No i gdzie jest ten Zmorawiecki? Dobra, to trzeba z nim pogadać, ale z Mateuszem to już pogadamy w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Na razie, trzymajcie się, cześć.